Aby zrobić najlepsze domowe placki na tortille, potrzebujecie dwie szklanki mąki, jedną łyżeczkę soli, dodajecie do tego jedną trzecią szklanki oleju lub oliwy i trzy czwarte szklanki ciepłej wody. Nie dodawajcie wrzątku, ale w miarę ciepłą wodę. Dobrze Wam się wtedy wszystko wymiesza. I teraz to, co pozostaje, to mieszanie. Ja wodę wlewam sobie małymi partiami, aby w razie czego kontrolować mm, lepkość ciasta. Jeśli wody będzie za dużo, to dosypcie mąki. Ugniatam pierwsze trochę w misce, a później przełożę to sobie na oprószony mąką blat. Zagniatam taką kulę o takiej konsystencji i o takiej strukturze i konsystencji, aby nie przyklejała mi się do dłoni. Całą taką kulę odkładam do opruszonej mąką miski na pół godziny. Kiedy wszystko jest już gotowe, znowu posypuję blat mąką, żeby mi się nic nie przyklejało. I teraz będę sobie to dzielić na dziesięć części. Używam drugiej strony noża, żeby nie niszczyć blatu. Kulkę spłaszczoną dzielę na pół, a potem każdą połówkę na pięć części. Wyjdą z tego całkiem małe tortille, ale mm, ja też mam małą patelnię, nie mam takiej bardzo dużej jak y, wielkości jak sklepowe tortille, więc robię takie małe. Biorę sobie każdą część i formuję z niej w miarę okrągłe y, placki. Oczywiście nie będą to takie idealne sklepowe placki, ale będą dobre, będą miały o wiele lepszy skład i będą wasze. Robię z nich bardzo, bardzo płaskie placki, takie wręcz, że ciężko je podnieść. Rozgrzewam mocno patelnię, bez oleju i wrzucam placek. placek. Poprawiam tak, żeby nic na siebie nie nachodziło i czekamy. Robią się nam takie pęcherzyki powietrza i to oznacza, że przekręcamy na drugą stronę zaraz. Przekręcamy i czekamy chwilę do zarumienienia. Odkładam na stół i używam teraz czystej szmatki zmoczonej wodą i wyciśniętej. Przykładam tak y, wszystkie placki, które y, się upiekły. Kładę placek, kładę szmatkę i żeby nie straciło swojej elastyczności. Do następnego filmu. Hej!